Eluwina jestem, Łasica Gaming. W dzisiejszym odcineczku będziemy sobie kupowali właśnie o tą Panda Nita. No, skin jest tak ogólnie spoko. Jest dość tani, mam 40 gemów, on kosztuje. Dlatego no, jeszcze nie chcieliście, musimy wpisać kod VCR. Ok, mam wpisany kod VCR. Jak nie kupujecie z kodem VCR, to kupujcie, no kupujemy. Juhu! Nita, właśnie Panda Nita jest na naszym właśnie koncie. Wydane 30 gemów. Teraz musimy ją przetestować. Chodźmy sobie na Nitę, Nita, Nita, Nita. Nita tutaj. O, powiem, że wygląda o wiele lepiej, o wiele, o wiele. Widzowie, o wiele lepiej wygląda. Jakbym miał 49 gemów, to bym tego megaboxa kupił, ale z tego, że nie mamy gemów aż tyle, to tylko będziemy z Nitą na razie. Kupiliśmy sobie skinek do Nity. Myślę, że spoko. Podoba mi się z wyglądu. 4 normalnie. Max. Okej. Kurde, ten Max się tutaj, no czyli Poko tu jest, który ginie. Czekam na Poka, no, nie na Poko, tylko na Maxa, aż to po prostu podejdzie. Okej, bierzemy te skrzyneczki. O ty, jaki ham. Ej, musimy, nie on nas porobi, bo ja chciałem to przetestować. Ej, on nas zabije? Czy nie? Okej, jest kozacko, bo on nas jeszcze nie zabił. O, ja tutaj do tego Eprimo chcę wejść. O nie! Kurde. Okej, niestety przegraliśmy. No ale jest 0 pięknego. Tak więc, no, skinek się prezentuje na poważnie bardzo fajnie. Niestety nie wygraliśmy, bo to są większe już pucharki. Ale mi się podoba tak ogólnie skinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeszcze chciałem ogłosić, że przez parę dni nie będzie filmów na tym kanale, bo jadę do babci. Może jakoś się skombinujemy, żeby to nagrać. Ekipy nie mamy. Jak jakiś widz by chciał się zgłosić na to, to zapraszam. Co trzeba zrobić? Zapraszam do klubów. I trzeba jeszcze tylko być po prostu w klubie i napisać, że chcecie. Ale nie wiem dokładnie, czy się uda coś skombinować tak właśnie z tym. Ale tak jak mówię, przez parę dni. Nawet może przez 10 dni albo przez 5 nie będzie filmów. Nie przejmujcie się niczym, to nie jest odejście z tego kanału moje. Tylko po prostu będę na wakacjach u babci tego, no. Może czasami tam jakiś film się skombinuję, dlatego to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ta Nita mnie bardzo z tego powodu cieszę, że ją sobie kupiłem.
Misiek jest też mega fajny, bo to panda w końcu, a nie normalny misiek, kurde. Zawsze się zastanawiałem, czemu Nity misiek jest czerwony i ona ma czerwoną czapkę. Piszcie w komentarzu, o co w tym chodzi. Bo w sumie nikt tego nie okrył nigdy. Czemu ona jest taka czerwona zupełnie, no jej miś. Okej. Jakaś panda jest lepsza moim zdaniem. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo wam za to dziękuję. Jeszcze nie zapomnijcie, żeby zostawić subika i łapeczkę w górę i żeby wpisywać kod VCR w sklepie. Bo z kodem VCR wszystko jest lepsze. Dlatego no, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie.